Siemanko, siemanko. Dzisiaj będziemy rozbierać silnik, znaczy odkurzacz, część takiego przemysłowego odkurzacza firma AEG. Już niestety mnie się wysłużył. Ważymy sobie całość. Całość waży 3 kg 450 gram. 450 gram, dobra. I co? Przystąpimy sobie do demontażu. Zobaczymy, co ile czego będzie. Trzeba niestety szybko demontować. To, co się dzieje na Metalleo, ceny idą do góry, cały czas do góry. Tak nasz kolega Flaming Recykling wrzucał na swój profil, z czego Cię bardzo pozdrawiam, przyjacielu. Tak, tu jest złom, są plastiki i oczywiście plastiki do śmieci. Tu mamy filterek. Oczywiście po gładziach, po tynkach. Człowiek myśli, jak to rozebrać, a to samo wychodzi. Tu trzyma, tu trzyma i tu trzyma. To też jest plastik. Kabelek tu odetniemy, mnie się później przyda. O. To mi się później przyda, może coś będę montować. Takie rzeczy się przydadzą. Odkładamy na bok. Oczywiście śmieci. No i co? Spróbujemy coś tu wykręcić, rozkręcić.
O. Tu weźmiemy. Też jest blacha. I proszę bardzo. Blaszka żelazna, to jest aluminiowe. Jeszcze jakieś blaszki są. Nie chcę na razie wyjść. W końcu się robi ciepło. Będzie można coś iść, można coś podziałać w garażu. To też blacha. Tu śrubek już nie widzę. Teraz tu. Coś rozkręciłem, nie wiem co. Standardowo. Najlepszy przyjaciel młotek. No i tak. Spróbujemy podkręcać. Pamiętajcie, że na wirniczkach są lewe gwinty. O, to też aluminiowe. Żeby się nie pozrywać, pourywacie klucze, jak nie odkręcicie. No i tak. Tu coś mamy.
Tak, tu są podkładki. Znowu coś. Tu nie ma śrubek, ale pytanie, czy tu jest jakiś guma. I teraz pytanie, jak to rozebrać? Ja mi się wydaje, że jednak siłą się tak nie da. Musimy bić w tę stronę. Wydaje mi się, gdzieś śrubki będą trzymać. I są. Dobrałem się do śrubek. Zaraz będziemy tu wszystko zerkać. Chociaż szczotki dobre. Szczotki sobie zostawię.
Były ludowe przysłowia, to teraz czas na cytat na dzisiaj. Słowa Alberta Schweitzera.
Szczoteczki zawsze się przydadzą.
Żaden zieleń, którą budzi,
Do innych sprzętów będzie można przerobić. Grube śrubki. No i teraz to nie chce wyjść. Zadyma się tylko zrobiła. To jest plastik. Może to jeszcze trzeba otworzyć. Nie, to chyba nie jest otwieralne. Dobra. Nie chcę to wyjść, ale i tak to wydobędziemy jakoś. Jak widać, to aluminium nie chce z nami współpracować.
No, to musi iść w tą stronę. Się bałaganu zrobiło. No nic, nie chcę puścić. Weźmiemy tylko, odłamiemy tu jeszcze kawałeczki. I teraz wyjdzie czy nie wyjdzie? Wyskoczyło. No i tak, to zostawiam. Teraz tu. I tak, nie chcę wyjść. To jeszcze. Kiedyś tak się naciąłem. To było metalowe. Nie podkładałem, bo też ładny kolorek, wszystko. A się okazuje, że to metal. Także ja już teraz wszystko sprawdzam. Tu będzie szybciej chyba, jak się uda wybić. Coś mi radio dzisiaj szwankuje. O, i mamy kolejny element.
No i teraz pytanie, czy to jest aluminium pomalowane, czy nasza miedziucha, która tak ładnie podskoczyła do góry. To do kabelków. I zaraz będziemy patrzeć. No i tak, jak dla mnie bardzo dobra już wiadomość. Jest to oczywiście nasza miedziucha. Tak, jest to miedziucha. No i tak, demontaż przeszedł szybko. Tu chwilę porządek. Tu sprzątniemy. Żona była tak dobra, ale się kurzy. Kupiła mi to taki zestawik do sprzątania oczywiście. Zażartowała sobie, że i tak to takie małe dla dzieci, ja zrobię jej na złość i będę używać, przyda się. No i tak, przejdziemy sobie do podsumowania. Położymy sobie naszą wagę. Tu nowe śrubokręty. No i tak, zaczniemy od złomu.
Złomu cienkiego mamy, oprócz tego, złomu cienkiego mamy 235 gram po 85 groszy, to jest 20 groszy zarobiliśmy. Niedużo, ale zawsze coś. Teraz tak, złom gruby. Złomu grubego 575 gram po 90 groszy. Mamy 52 grosze. Także super, super. Pomału się zbierają pieniążki. Teraz tak. Aluminium. Mamy 60 gram deko. To jest aluminium mieszane. Ja policzę po tak jak jest u mnie 3,20. Mamy 19 groszy. Nie pamiętam ile po ile jest.